Czołem, nazywam się Marysia, reprezentuję Polskie Towarzystwo Szablistów i zaprezentuję Państwu krótki, ale bardzo dynamiczny pokaz strzelania z łuku konno. Zanim zacznę, opowiem kilka słów o moim stroju i samej tradycji łucznictwa konnego w Polsce. Łuk dotarł do nas ze wschodu razem z Tatarami. Można powiedzieć, że przejęliśmy broń od naszych wrogów, uczyliśmy się jej po to, żeby zwyciężać, żeby lepiej walczyć. Ja mam na sobie strój polski z wieku siedemnastego. To jest strój lekkiej jazdy. Jestem ubrana w żupan, przeszywany, żeby lepiej chronił przed ewentualnymi cięciami i trafieniami. Na plecach mam lekką tarczę, nazywa się kałkan. Ona też bardzo dobrze służyła właśnie lekkiej kawalerii. Była odporna na strzały z łuku, cięcia szablą. Koń, na którym jeżdżę, jest z rasy arabskiej. Na bardzo podobnych koniach jeździła wtedy kawaleria. To były konie lekkie, szybkie, bardzo zwrotne, doskonałe do strzelania z łuku. Mam nadzieję, że mi się uda i dziękuję za uwagę.
Teraz słychać mnie? Dobrze. Teraz Marysia zaprezentuje Państwu pokaz strzelania z łuku, z konia. Było to dosyć popularne na wschodzie Europy, jak również w Polsce. Myśmy przejęli ten typ walki w szesnastym i siedemnastym wieku od Turków i Tatarów. Marysia używa, jak widzicie, takiego dziwnego łuku. Jest to łuk refleksyjny. Tego typu łuki były używane właśnie do strzelectwa konnego, dlatego że łuk do strzelania z konia musiał mieć małe wymiary. A ten, ta konstrukcja zapewnia dużą siłę nośną strzały przy niewielkich wymiarach łuku. Łuki tego typu były dość, dość skomplikowane w konstrukcji. Składały się z trzech warstw.
Z trzech warstw drewna, ścięgien zwierzęcych i kości zwierzęcej. W tej chwili na świecie żyje jeden człowiek w Kanadzie, który potrafi taki łuk zrekonstruować dokładnie. Czas produkcji takiego łuku to nawet dwa lata. Z tego też względu taki łuk w pełni zrekonstruowany kosztuje około pięć tysięcy dolarów. Jak widzicie Państwo, strzelanie z łuku nie jest, z konia nie jest łatwe, ponieważ żeby oddać strzał celny, koń musi cały czas utrzymywać jedno tempo, musi się poruszać w galopie. Niestety nasz Arab powiedział, że jest pacyfistą i on nie będzie walczył. Mamy tutaj problemy, żeby utrzymać tempo.
Tak, bo tak było podrysa tym zrobił.
Łuki jako broń e, najbardziej była rozpowszechniona w jednostkach kawalerii lekkiej, wakarskiej. Używana była również przez Polaków w jednostkach średnio ciężkich, czyli w wojskach pancernych. Husaria nie używała łuku.
Się nagrzewają balony.
Mimo właśnie, że koń niestety nie wszedł w galop i Marysia nie może strzelać. Z łuku, z konia możemy strzelać w tył, na bok i do przodu. Proszę Państwa, to co mamy na sobie, są to rekonstrukcje strojów z siedemnastego wieku. Może zacznijmy od Marysi. Jest to normalny strój szlachcianki z połowy siedemnastego wieku. Suknia, pod spód mamy koszulę. Marysia pokaże również, co ma pod kiecką. Pod kiecką ma halkę. Myśmy tutaj troszeczkę odpuścili Marysi, bo Marysia ma tylko jedną halkę, a porządna kobieta to miała przynajmniej ze trzy. No ale powiedzmy, jest ciepło i żyjemy trochę w innych czasach. Marcin. Marcin ma strój szlachecki polski, składający się z żupana. To jest to, ma tutaj pod sobą.
<laughs> Ale pod, pod delią. To, co ma zarzucone na żupan, jest to delia. Może się oprócz w koło zobaczyć, zobaczycie, delia posiada bogato zdobiony futrem kołnierz. To też było typowe. Te kołnierze były czasem tak długie, że jak pisał historyk, nie wiadomo, czy delia była przyszyta do kołnierza, czy kołnierz do delii. Marcin ma na sobie również czapkę. Ta czap, czapka polska charakter, była o tyle charakterystyczna, na przykład w, w przeciwieństwie do kozackiej, że posiadała pióra. Na nogach ma buty szlacheckie, polskie buty. Dość istotnym elementem tych butów jest marszczona cholewa, bo polski szlachcic miał właśnie marszczoną cholewę. Ma przy pasie szablę, nieodłączny atrybut szlachcica. Nikt poza szlachcicem nie mógł nosić szabli w cywilu. Ma ładownicę. Ładownica służyła do przenoszenia ładunków do pistoletu, ale również ze względu na to, że była bardzo zdobiona, była, była też elementem ozdobnym, ozdobnym i reprezentacyjnym. Ma również sztylet. Sztylet, jest to sztylet perski. Dlaczego perski? Bardzo wiele uzbrojenia i, i zdobniczych elementów pochodziło z, z, z Bliskiego Wschodu, w tym z Persji. Ma również przyrząd do popędzania konia, czyli nahajkę. Również bardzo przydatny. <laughs> I do chłopów. Ja natomiast mam na sobie strój bojowy tatarski. Jest to rekonstrukcja. To, co widzicie, jest to żupan, ale żupan pikowany, gruby, czyli tak zwana miękka zbroja. Taki żupan, ponieważ ma grubość około centymetra, mógł chronić w pewnym stopniu od uderzenia szablą. Na głowie mam też typową, nie tylko zresztą tatarską, bo również, również Polacy używali też takiego czegoś na głowie, jest to misiurka, czyli element, kawał blachy, do którego przypięta jest kolczuga. Jak pewnie zauważyliście, moje buty trochę inaczej wyglądają, ponieważ buty tatarskie były inne, miały zagięte noski do przodu. A dlaczego zagięte? Bo muzułmanie u, u, uważają, że nie można kalać matki ziemi i uderzać ją czubkiem buta, dlatego mają zagięte, ich buty mają zagięte noski. Mam przy sobie również siekierę bojową, taki drobny, sympatyczny element, przydawał się w walce.
Mam przy sobie również szablę. Jak widzicie, troszeczkę inaczej wygląda. Ta szabla jest to szabla tatarska, tak zwana ordynka. Na plecach mam przypiętą tarczę. Widzieliście wcześniej w pokazie Marysi, była to tarcza kolorowa. To był tak zwany kałkan wykonany z palmowych witek, które były obciągnięte, obciągnięte sznurem. Natomiast ta tarcza jest wykonana ze skóry. Jeszcze może tylko jeden element stroju, który widzicie. Zmieniłem nakrycie głowy. Jest to tatarska czapka. Jak widzicie, dość mocno się różni od, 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 od czapki szlacheckiej. Jeżeli chodzi o uzbrojenie sieczne, podstawowym wyposażeniem była szabla. Marcin ma w ręku najbardziej znaną polską szablę. Jest to szabla, tak zwana szabla husarska. Ma, ma swoją dość dużą krzywiznę, ma dwie bruzdy. Były też szable husarskie wyposażone w osłonę, osłonę ręki, tak zwane obłęki. Marysia ma szablę zwaną polską lub węgiersko-polską, bo ten typ szabli występował w obydwu krajach. Prosta osłona ręki i dość istotny element tutaj paluch. Tutaj wsadzaliśmy kciuk. To chroniło kciuk przed uderzeniem, jak również umożliwiało lepsze prowadzenie szabli. To, co, o czym wcześniej Państwu wspomniałem, szabla tatarska, jak widzicie, w ogóle pozbawiona osłony ręki ze względu na kształt, zwana często też smyczkiem, bo kojarzy się z czymś takim. Szabla używana właściwie tylko i wyłącznie do walki z konia, do zadawania sztychów, ponieważ ze względu na brak osłony ręki nie, nie nadawała się do walki pieszej. A zresztą Tatarzy głównie walczyli z konia.